No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane byczki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego czwartego do trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie to, co jest dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. No i drogie, drogie byki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach. Subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, i zobaczmy sobie mm, przesłanie od wróżek dla Was na przyszły tydzień. Duchowy przewodnik. Uuu, pięknie. Twoje życiowe cele są związane z przekazywaniem wiedzy o uzdrawianiu i duchowości. Mm, pięknie. Dobra, talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Siódemka pentakli. Kochani, siódemka pentakli jest kartą bardzo dużej cierpliwości, spokoju, ale też przyglądaniu się temu, co zostało zasiane w przyszłości. Część z Was może obserwować właśnie pewne swoje prace, przedsięwzięcia, cele, marzenia, jak to wszystko rośnie, co trzeba tam jeszcze zmienić, co trzeba przekształcić, żeby było lepiej, może z czego trzeba zrezygnować. Karta siódemki pentakli też zachęca do tego, żeby jak na przykład zastanawiacie się, czy kontynuować jakiś projekt, czy nie, no to oczywiście warto się mu przyjrzeć, ale tak jakby karta ta zachęca, żeby mimo wszystko wkładać w dalej to wszystko energię, bo tutaj pewnych rzeczy możecie nie widzieć na przykład na zewnątrz, że coś rośnie, bo to drzewko jest przecież jeszcze malutkie, ale korzenie już ma potężne, także chodzi o to, żeby czasem poczekać, aż te korzenie staną się na tyle silne, by to drzewko mogło wyrosnąć i przynieść owoce. Siódemka pentakli jest też taką kartą zachęcającą do tego, żeby spojrzeć na taką codzienność, w której się obracacie. Jak wstajecie rano, co robicie po kolei i tak dalej, jak jecie, jak odpoczywacie, czy dużo czasu spędzacie, nie wiem, w domu, czy może na świeżym powietrzu, czy przed telewizorem, czy przed telefonem i tak dalej. Także tutaj warto by było spojrzeć na takie aspekty i być może tam też wprowadzić jakieś poprawki, bo zdecydowanie będzie to dla Was um, korzystne. Ok, zobaczmy tą siódemkę pentakli.
Też właśnie tak patrzę na tą siódemkę pentakli, ten mężczyzna tak jakby mm, w tej ręce ma taką energię, e, która sprawia, że to drzewo rośnie. Może część z Was jest zainteresowana właśnie jakimś reiki albo przekazywaniem energii, energii, bioenergioterapią albo coś w tym stylu. Może też chodzić o jakieś masaże lecznicze, tak mi przyszło. E, tantra może właśnie, albo coś w tym stylu. Także jeżeli zastanawialiście się nad jakimś takim manualnym aspektem albo przekazywaniem energii właśnie poprzez ręce, poprzez dłonie, no to może być właśnie dodatkowo właśnie potwierdzenie, że warto się tym zająć albo warto to eksplorować dalej. Zobaczmy tą siódemkę pentakli. Hmm? Świat. As kielichów. I diabeł. Mhm. Ok, siódemka mieczy, dziewiątka mieczy i sąd ostateczny, trójka mieczy. Mhm. Piątka kielichów, u, dziewiątka pentakli. Wiecie co, pierwsze co mi przyszło do głowy, kochani, że jest coś, do czego wasze serce mocniej bije i bardzo byście chcieli się tym zająć. Część z Was może chcieć zamknąć jakąś działalność albo zamknąć jakąś pracę i ruszyć w kierunku czegoś nowego. Część z Was może pragnie wyjechać za granicę. Część z Was może pragnie zakończyć jakiś związek, jakąś relację albo jakąś właśnie sytuację, która jest toksyczna, która Wam nie służy. Ale widzę tak, po pierwsze ogranicza Was albo jakaś osoba, albo jakaś przestrzeń, która właśnie jest trudna, albo, kochani, tutaj się włącza Wasze własne ego, które sabotuje, że tak powiem, Wasze działania i powoduje właśnie jakieś takie obawy przed utratą czegoś, albo przed jakimś fiaskiem, albo przed właśnie tym, że jestem niewystarczający, niewystarczająca, że z czymś sobie nie poradzę. To jest ważne, kochani, żeby podejść do tego ze spokojem i mm, zobaczyć właśnie faktycznie, co Was ogranicza tak naprawdę. Czy to są lęki, czy to są obawy, czy to są krzywdzące słowa innych osób, czy o co tutaj chodzi. Ja widzę, że macie potężną moc w sobie po to, żeby, żeby spełnić jakieś swoje pragnienia, żeby sięgnąć po to, czego chcecie. Tym bardziej, że arcykapłanka tutaj też mówi, że Wy intuicyjnie czujecie, że jakiś kierunek jest dla Was. Wasze serce do tego mocniej bije. No ale tutaj, że tak powiem, faktycznie, faktycznie może być kwestia tego, że coś jest nie do końca odpowiednie. Tutaj też mi się pokazuje, moi drodzy, że jeżeli macie jakiś romans z osobą, która jest toksyczna, która jest um, nadużywająca jakichś, nie wiem, alkoholu, narkotyków czy cokolwiek, albo właśnie jest w jakiś, jakimś związku i w ogóle traktuje Was jako kochanka, kochanka i może zastanawiacie się, czy dalej kontynuować tą relację, albo czy w ogóle wchodzić w taką relację, no to tutaj jest taka informacja z siódemką pentakli, przyjrzyj się temu jeszcze, tak? Na spokojnie przeanalizuj, bo może to nie być do końca odpowiedni, no właśnie, kierunek dla Ciebie. Z dziewiątką buław może trzeba postawić temu granice jakieś, tak? Zobaczmy, co z zewnątrz w takim razie. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy, kochani, jest jakąś taką szybką informacją, która może do Was nadejść. Rycerz mieczy przynosi wiadomości, przynosi informacje, ale jest też kartą często takiego napięcia energetycznego, często kartą konfliktów albo takiego szybkiego działania. Ktoś może chcieć wymusić na Was jakieś szybkie działanie, szybką decyzję, rozmowę. Ktoś może jakoś tak czuje, że, że jakaś taka presja jest tutaj z zewnątrz a propos właśnie jakiejś decyzji czy, czy jakiegoś, jakiegoś aspektu. Zobaczmy sobie tą, tego rycerza, rycerza mieczy. Rycerz mieczy oczywiście też może mówić, że macie do czynienia z jakąś niedojrzałą osobą, być może młodszą albo jakąś taką bardzo porywczą. No zobaczmy tego rycerza mieczy.
Mhm. Piątka pentakli. Dwójka mieczy i czwórka mieczy. Siódemka pentakli, gwiazda, ósemka, ósemka mieczy. Mhm. Kurczę, wiecie co? Ja mam wrażenie, że um, tutaj faktycznie przyjdą jakieś takie wiadomości wymuszające na Was coś. Albo ktoś będzie chciał pożyczyć jakieś pieniądze, albo ktoś będzie próbował, nie wiem, wpłynąć na Was właśnie emocjonalnie. Ktoś będzie chciał wywołać Was takie poczucie braku. Ktoś może też jakimiś obelgami w jakiś sposób czuje Was krzywdzić, jeśli chodzi o słowa, jeśli chodzi o ocenę. Nie wiem, jakoś tak mi się kojarzy, że właśnie możecie mieć do czynienia z jakąś taką niefajną osobą. To może być potencjalnie ktoś nowy, ale czuję, że dla wielu z Was jest to osoba, która jest w Waszym otoczeniu, która jest ogólnie w Waszym życiu. I to może być faktycznie informacja, kochani, dla Was, że czas się, że tak powiem, odciąć od tego, czas rozpuścić te więzy, czas się przyjrzeć właśnie tej sytuacji i zwrócić uwagę na to, co, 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 co na Was dobrze wpływa, a co nie. I być może właśnie skupić się tutaj bardziej na swoich potrzebach. Dla wielu z Was jest to czas właśnie wprowadzenia jakichś granic, a dla części z Was odseparowanie się od takiej osoby, która powoduje wiecznie napięcie, która powoduje właśnie jakieś konflikty, albo która sprawia, że czujecie się w jakiś sposób niewystarczająco. Też tutaj mam taką informację, że ktoś może chcieć wyłudzić od Was jakieś pieniądze, być może po raz kolejny. Z rycerzem mieczy to może być jakiś młodszy członek rodziny, dziecko, albo właśnie jakaś osoba bardzo niedojrzała. Czas powiedzieć temu nie. Ewidentnie jest dwójka mieczy, czwórka, czwórka mieczy. Także czas przede wszystkim przejrzeć na oczy i no, wprowadzić jakieś zmiany, które faktycznie ma, mają szansę uzdrowić właśnie tą, tą sytuację. No właśnie, kochani, to Wy jesteście panami swojego przeznaczenia, więc czas tutaj powiedzieć komuś czemuś nie, uświadomić sobie prawdę, że być może ta osoba w jakiś sposób manipuluje Wami albo nie jest wystarczająco dobra um, dla Was, tak? Może nie, nie chodzi, że wystarczająco dobra, tylko chodzi o to, że nie, niedobrze na Was wpływa, tak? O to tutaj chodzi. Um, no i być może czas właśnie wprowadzić jakieś zdrowe granice. Dobra, co w związkach? Zobaczmy. A w związkach mamy czwórkę buław. Czwórka buław to e, ślub, małżeństwo, także dla części z Was może Wasz związek tutaj ewoluować do czegoś więcej, do jakiegoś małżeństwa, do jakiejś trwałej relacji. Część z Was też może myśleć właśnie o jakimś kupnie domu, mieszkania. E, czwórka buław jest ogólnie kartą świętowania, kartą celebracji, więc tutaj wygląda, że energia jest całkiem fajna, ale zobaczmy tą czwórkę buław jeszcze dodatkowo. Piątka buław. Mhm. Arcykapłan i gwiazda. Ok. Śmierć, ósemka buław i siła. Mhm.
E, dobra, e, moi drodzy, mm, jeżeli były jakieś konflikty w Waszym związku w ostatnim czasie, em, nie wiem, o jakiś dom, o mieszkanie, być może o jakichś członków rodziny, być może tutaj jakaś zazdrość się pojawiała, czy coś w tym stylu. Mam wrażenie, że z tą gwiazdą to zostanie uzdrowione. Coś tu jakoby ruszy, jakaś komunikacja między Wami, która przyniesie więcej stabilizacji, więcej zrównoważenia i więcej, więcej takiego poczucia, poczucia bezpieczeństwa. Myślę, że więcej radości w ogóle wpłynie właśnie do Waszego życia. Może właśnie tutaj jakaś osoba ingerowała w waszą, w waszą relację, albo na Was samych, moje drogie byki, miała tutaj wpływ, więc pojawi się szansa na odcięcie od czegoś takiego i faktycznie uzdrowienie właśnie relacji. Dla części z Was, kochani, jeżeli tutaj też mi się pokazuje, że z tym arcykapłanem, piątką buław, jeżeli szczególnie nie jesteście małżeństwem, ale nawet jeżeli jesteście małżeństwem, tutaj na Wasz związek mogły też wpływać osoby trzecie na zasadzie rodzina, rodzice, wiecie, teściowie i tak dalej, takie, tak, tak, takie, takie osoby starsze z rodziny, no to to może być właśnie czas, że tak powiem, zakończenia ingerencji w Waszą relację i co wpłynie zdecydowanie na takie uzdrowienie. Więc tutaj też, też weźcie jak czujecie. Dla części z Was, kochani, <laughs> jeżeli, nie wiem, chcieliście osiągnąć tutaj małżeństwo, chcieliście na przykład wejść na wyższy poziom ze swoim partnerem, ze swoją partnerką, ale może nie do końca się z tym zgadzaliście, w tym tygodniu pojawi się szansa, że tak powiem, żeby w końcu wyjść na prostą. No i kto tu chciał małżeństwa, może je osiągnąć, albo kto tu chciał zamieszkać na przykład z partnerem, z partnerką, może w końcu dopiąć swego, bo szykuje się duża zmiana, która faktycznie sprawi, że pewne sprawy szybko ruszą do przodu między Wami. Dla części z Was może to być czas przeprowadzki do nowego domu, jeżeli były tam szczególnie jakieś utrudnienia, jakieś problemy właśnie czy, czy z remontem, czy z, z wprowadzeniem się, czy z jakąś przeprowadzką i tak dalej. No ale dziesiątka buław mówi, że faktycznie to, co najtrudniejsze, już jest za Wami, otworzy się jakby taka nowa ścieżka, też pojawi się jakaś możliwość, żeby zakończyć pewne sprawy, być może jakieś formalności i tak dalej i przeprowadzić się do nowego domu, do nowego miejsca, gdzie zaczniecie na nowo. Super. Single, co u Was? Single, macie arcykapłankę. Arcykapłanka jest piękną kartą ogólnie, jest kartą intuicji, jest kartą podążania za intuicją. Jest kartą też często takiego związku bardzo mocno duchowego, opartego właśnie na wzajemności, opartego na bardzo mocno intuicyjności. No ale czasami arcykapłanka jest tą energią kochanki, dlatego sobie najpierw zobaczmy dodatkowe karty, co one tutaj powiedzą. Mhm, Królowa Buław, As Pentakli, Król Buław, uuu, umiarkowanie, dwójka pentakli i dziewiątka kielichów.
Okej, wygląda to całkiem nieźle. Czyli to też nie jest ta osoba, to też nie jest ta sytuacja. Chyba że oczywiście weźcie, weźcie jak czujecie, bo to jest, to może być kilka historii. Oczywiście, że tak, Was jest bardzo dużo tutaj, którzy oglądacie te czytania. No ale tutaj mi się pokazuje, że faktycznie będzie jakiś nowy początek. Mamy króla i królową buław, dwie kompatybilne bardzo ze sobą osoby, więc wygląda na to, moje, moje drogie byki, że macie szansę w tym tygodniu poznać jakąś osobę. Poznać osobę, z którą może Was połączyć bardzo namiętny romans, bardzo gorący romans. No, o tym też mówi diabeł, jak najbardziej. Ale z drugiej strony tu jest bardzo dużo takiej energii spokoju, więc to może być na razie zachowane w tajemnicy, to może być takie tylko między Wami, aczkolwiek ja widzę, że to ma szansę gdzieś tam się rozwinąć. Tutaj tak jakby ten e, umiarkowanie, dwójka pentakli, dziewiątka kielichów, będzie dużo fanu razem. Można powiedzieć, że z tym umiarkowaniem i z arcykapłanką może być to dla Was taka relacja z przeznaczenia. Aczkolwiek, no właśnie, tutaj mi się pojawia właśnie ta ósemka mieczy, tak jakby na razie będziecie może chcieli zachować to dla siebie, może na razie będziecie chcieli to zachować właśnie tak jakby w tajemnicy, zanim nikt to się nie rozkręci. No, chyba że kochani, faktycznie to jest jakaś kwestia romansu, albo będziecie świadomi, że na przykład ta osoba jest w trakcie jakiegoś rozstania, czy coś w tym stylu. To może nie będziecie się chcieli śpieszyć, póki, że tak powiem, ta osoba nie wybierze Was. Ale czuję, że właśnie ta relacja będzie się rozwijać w tajemnicy, po cichu, przed jakimiś osobami, ze względu na jakieś właśnie takie okoliczności. Mm, mhm. Może ta osoba niedawno się z kimś rozstała, może jest właśnie w trakcie rozstania, a może to być ktoś też czuje z pracy i będziecie woleli, że tak powiem, zachować właśnie ten związek w tajemnicy póki co, żeby tutaj inni się nie dowiedzieli, żeby nie było plotek, żeby nie było jakiegoś takiego obgadywań. Także kochane drogie byki, no jakby nie patrzeć, w tym tygodniu macie szansę rozpocząć coś nowego, ale na razie ciu. No właśnie. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. As buław. As buław to pasja, as buław to namiętność. As buław może oznaczać jakichś nowych przyjaciół, którzy wkroczą do waszego życia. As buław to namiętność, to jakieś działania, to jakieś hobby, więc część z Was może też rozpocząć jakiś nowy projekt, nowe przedsięwzięcie albo zająć się właśnie jakimś nowym hobby. Zobaczmy tego asa buław. U, coś mi wyleciało. Co wyleciało? Księżyc, ale odwrócony wyleciał, okej. Dwójka pentakli i rycerz mieczy. Tu jest ten rycerz mieczy, cesarzowa, królowa pentakli. No i trójka buław. O, ciekawe. Czyżby to było z grona znajomych? Z grona przyjaciół? Hmm. No bo jest ten rycerz mieczy i tak jakby, no właśnie, ten księżyc odwrócony, jakby jakaś tajemnica wyszła na jaw, jakąś iluzję, jakby klapki z oczu wam spadły.
I czas będzie podjąć jakąś inną decyzję. Nie wiem, czuję, kochani, że z tym rycerzem mieczy albo otrzymacie jakieś ważne wiadomości tutaj od kogoś, albo faktycznie będzie jakaś kłótnia, jakaś napięta atmosfera i ona pozwoli Wam dostrzec coś, czego nie widzieliście wcześniej. E, zaopiekować się bardziej sobą, może dostrzeżecie coś a propos, nie wiem, swojego rodzica, swojej mamy, może dostrzeżecie coś a propos siebie samej, swojej wartości. No i tu pojawi się szansa właśnie na pójście naprzód, wyjście poza pewną strefę komfortu i e, zamknięcie czegoś. Ciekawe, co to może być? Nie wiem, co to może być, kochani. Część z Was może chcieć się gdzieś wyprowadzić od kogoś, od rodziny, od rodziców, od mamy. A dla części z Was może być energia odwrotna oczywiście, że na przykład twoje, wasze dziecko chce się wyprowadzić od Was i to będzie Was kosztować trochę stresów, może troszeczkę zmartwień, bo jednak czujecie, że coś tu się kończy, że już nie będziecie mieć takiej kontroli, takiego wpływu na, na to swoje dziecko. Mm. Hmm. Nie wiem, czemu ja tutaj też czuję, kochani, że właśnie tak jakby wyczujecie w kimś taką nieszczerość albo uświadomicie sobie, że ktoś nie do końca był szczery z wami, że ktoś nie do końca był autentyczny, mówił wam jakąś prawdę i tutaj pojawi się właśnie jakiś taki motor napędowy do tego, żeby właśnie coś zmienić, coś przetransformować, coś w tym stylu. Dla wielu z Was, kochani, też czuję, tutaj jest informacja dla moich singli, że osoba, z którą potencjalnie rozpoczniecie romans, może iść poprzez znajomych, poprzez przyjaciół i dlatego trzeba będzie być może na razie zachować to w jakiejś takiej tajemnicy, w takim sekrecie. Hmm? Ciekawe. Okej, praca i finanse. Cóż tutaj? Wieża, hu, coś gruchnie, coś gruchnie, coś niespodziewanego się może wydarzyć, co przetransformuje Wasze życie. E, Wieża, kochani, mówi oczywiście o niespodziankach e, i nie zawsze są to przyjemne niespodzianki. Może mówić, że coś się burzy, coś się rozwala, e, coś nie do końca jest takie, jak powinno być. Także tutaj jest kwestia też uświadomienia sobie na przykład, co trzeba zmienić, co trzeba zrobić, żeby było lepiej. E, Uważajcie na urządzenia elektryczne i uważajcie na drogach. Tradycyjnie to mówię przy wieży, e, ale zobaczmy, co tutaj jeszcze. Mag. Cesarz. Uuu. Wow, wieża grubo, dziesiątka kielichów, szóstka mieczy, piątka kielichów, szóstka pentakli. No właśnie. Wiecie co, kochani, mi to wygląda na jakąś taką bardzo dużą iluminację a propos tego, co mnie ogranicza, co nie jest dla mnie, w którą stronę powinnam pójść, powinienem pójść. A część z Was może uświadomić sobie, że właśnie praca, w której jesteście, nie spełnia Waszych oczekiwań, a część z Was może uświadomić sobie, że jakaś relacja właśnie związkowa w pracy, tak, jakaś współpraca może być nie do końca tym, czego oczekujecie. Wygląda na to, kochani, że przede wszystkim albo po pierwsze uświadomicie sobie, że ktoś Wami tutaj manipuluje i czas, że tak powiem, zostawić tą sytuację, albo część z was, część z Was uświadomi sobie, że sami siebie blokujecie przed jakimś takim waszym wewnętrznym potencjałem i to może być moment taki, który, w którym uświadomicie sobie, że czas pójść naprzód, czas właśnie, nie wiem, założyć coś swojego, czas właśnie pójść w jakimś takim kierunku, do którego woła Was Wasza intuicja, do którego Was woła Wasza dusza. Tutaj as mieczy, czyli faktycznie jakaś iluminacja, prawda, ale też jakiś nowy początek. Dziesiątka buław, zakończenie czegoś trudnego, czwórka buław i ósemka kielichów. Mam wrażenie, że część z Was będzie odchodzić od czegoś, od jakiejś współpracy, od jakiejś firmy, od jakiegoś takiego, nie wiem, partnerstwa, e, które faktycznie jest dla Was w jakiś sposób ograniczające. I tu jest czas, kochani, wyjścia poza te mury. Może oczywiście wydarzyć się coś niespodziewanego, może jakieś wiadomości przyjdą, które Wam uświadomią właśnie to wszystko. E, Jednak będzie to droga do wolności, więc mimo że może być trudna, może być trochę wybojowa, warto nią e, kroczyć. Rada, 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 trójka buław. Czas zrobić krok naprzód. Zostaw przeszłość za sobą i zrób krok naprzód przed siebie. Dobry czas na podróże, dobry czas na odważne działania i dobry, dobry czas na to, żeby mm, odważyć się coś zrobić. Słońce, pójść w kierunku szczęścia, radości, słońca, spełnienia. Rycerz buław. Mhm. I e, dziesiątka mieczy. Zakończ takie pewne ograniczenia, zakończ relacje, które Cię ograniczają, ale też jest tutaj taka informacja, zacznij wierzyć w siebie, że masz jakiś potencjał, żeby właśnie wyjść z jakiejś trudnej sytuacji e, i osiągnąć coś, osiągnąć taki spokój. E, no dokładnie, osiągnąć taki spokój. E, myślę, że dla części z Was faktycznie może to być czas jakiejś wyprowadzki, zostawienia za sobą czegoś, co nie służy, mm, mhm. I postawienia tak na siebie, postawienie bardzo wyraźnych granic, moje drogie byki. Mhm, okej. Dobra, to co, na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. Jeden, dwa i trzy. Dobra, to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer jeden brzmi: decyzja należy do Ciebie. Odpowiedź numer dwa: nie. Z wykrzyknikiem, kategoryczne nie. I numer trzy: romans. Mm. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!